Zapraszam do kolejnego odcinka Marvel Spider-Man 2.
Ale bajzel! Marko, co w ciebie wstąpiło? Tam jest! Mam cię, trzymaj się! W porządku?
Już tak. Dziękuję.
Spidermanie, szef cię potrzebuje! Spidermanie, masz chwilę? Rozmawiałem z pobliskim posterunkiem, ale linia padła. Musimy się tam przebić, żeby pomóc rannym.
Robi się.
Udało się!
Panie Parker, musi mi pan pomóc postawić jabłkę na nogi.
Co mam zrobić?
Trzeba wejść na dach budynku na rogu Ward i Lafayette.
Jaki jest plan?
Sieć telekomunikacyjna zostanie przywrócona dopiero za kilka godzin, więc stworzymy własną.
To duża akcja! Dawno temu ją zaplanowałeś?
A, marzę o tym chyba od 7. klasy, a zaplanowałem jakieś 2 minuty temu. Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Co to w ogóle jest?
I jakiś startup wykorzystuje czujniki pogodowe i te wyrzutnie do badań nad środowiskiem.
A ten startup się na wszystko zgodził?
Tak, rozmawiałem z jego szefem. Przemiły facet. Bardzo się cieszył, że pomoże Spider-Manowi.
Dobra, mów co robić.
Masz drukarkę 3D wbudowaną w wyrzutnię sieci, prawda? Musisz coś szybko wydrukować. Wysłałem schematy.
Mamie. To mi wygląda na drona. My nie szpiegujemy ludzi.
O, nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Mieszkańcy będą wysyłać zgłoszenia, a one trafią do tych dronów. Nazwałem je drony rozpoznawcze urbanistycznego habitatu.
DRUH. Mam nowego druha?
Tak jest! <laughs> W 7. klasie byłem taki uroczy.
Tak, to jak mam go odpalić?
Wykrywam sporo innych sygnałów, więc proszę podążać trasą, którą zaznaczyłem. Wtedy sygnał będzie lepszy. Lokalna sieć powinna działać. Dam znać użytkownikom. Zgłoszenia powinny zacząć spływać lada chwila.
Udało się!
Wracamy do gry.
Co by tu jeszcze kupić? No to wziąłbym jeszcze to. No i jeszcze coś dla Milesa. To i to. No to możemy lecieć.
Jest! Mamy zgłoszenie przestępstwa.
Dalej! Ruchy! Jest sporo czasu. Gliny są zajęte piaskiem. Wyczyśćmy to miejsce. Dalej, ładować! Tu jest!
Rozwal go! Kradzież broni? Nie ma opcji!
Trzymaj się planu! Długo nie wytrzymasz, pająku!
Kto normalny zakłada klub strzelecki w mieście? Chyba złożę petycję, żeby zastąpić wszystkie kluby strzeleckie czymś lepszym. Może klubem komplementów. Są nieszkodliwe i nic nie kosztują. Na przykład umiesz świetnie obrywać. Brawo!
Idź się, ludzie!
Hej, to nie takie głupie! Mniej broni, więcej pochwał.
Nie pokona nas!
To była spora ekipa. Skorzystali z tego, że miasto tonie w piasku. Chciałbym wiedzieć, co wstąpiło w Marko. Idą kolejni. Przywitajmy ich ciepło, w pajęczym stylu.
Przeszkadzasz nam! Tak, to jedna z moich supermocy.
Chłopaki, moja apka wciąż nie działa.
Ach, wiem, próbuję improwizować. Potrzebuję chwili, oddzwonię.
Myślisz, że jest na mnie zły?
Stres czasem przybiera postać gniewu. Po prostu dalej pomagaj ludziom.
Teraz ty mówisz, jakbyś był zły.
Nie jestem zły, Miles, tylko skupiony.
Moja mama też zawsze tak mówi, gdy jest zła.
Przestań, przecież znasz mnie od dawna. Czy ja się kiedykolwiek wściekłem?
Niech pomyślę.
To było pytanie retoryczne.
Już wiem, byłeś zły, jak kiedyś graliśmy u ciebie w planszówkę i ciągle przegrywałeś.
Nie byłem zły na ciebie, tylko zły na wszechświat.
Dobra, nowa apka się kompiluje. I uznałem, że przy okazji możemy trochę ją podrasować.
Nie musi być nie wiadomo jaka. Wystarczą nam zgłoszenia mieszkańców.
Totalnie. <laughs> Póki trwa aktualizacja, poszerzymy sieć. Sprawdźmy, co u Milesa.
Tam. Miała problemy z oddychaniem.
Miles, masz chwilę?
Co mam zrobić?
Wejdź na dach pobliskiego budynku.
Ej! Wcześniej miałeś nerwowy głos. Wszystko gra?
Tak, po prostu mam dużo na głowie i jestem głodny, a w automacie z przekąskami są tylko te bezsmakowe krakersy niskosodowe.
O rany, ale lipa.
Jakoś przeżyję. Hej, wreszcie zająłem się tym ulepszeniem apki, o którym mówiłem. Z pomocą moich druhów. <laughs> To taka fajna gra słów, której jeszcze nie rozumiesz, ale zaraz zrozumiesz.
Okej, jestem.
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Nie widzę tu niczego, co przypomina wyrzutnię.
Okej, już widzę wyrzutnię. Co dalej?
Wydrukujesz drucha w 3D.
Już kumam. DRUH. Niech zgadnę. Dron ratunkowy Ultraherosów.
Blisko, ale to bez znaczenia. Wykorzystuję skorelowane sygnały przestrzenno-czasowe.
Czyli droga radiowa? Ho! Jesteś genialny.
Oj, weź. Zaznaczyłem trasę o najbardziej optymalnej stabilności sieci. Trzymaj się jej, to złapiemy silny sygnał. Dobra. Sieć lokalna podłączona. Nowe zgłoszenie.
Widzę. Już lecę.
Spider-Man jest w klubie strzeleckim. Musimy zdążyć, zanim tu dotrze.
Hej! Pomóc wam? Zgubiliście kluczyki, a niedaleko jest ślusarz. Aż tylu gości do jednego opancerzonego wozu? Lekka przesada. A może tak zamiast kraść moglibyście, no nie wiem, ratować ludzi?
Jest nasz!
Stop, tu, czekaj!
Micho, jesteś cały?
Tak, mamo. A ty?
Si. Jestem w centrum. Pomagam Glory w Feast. A spotkałeś się z panem Sumidą?
Nie.
O czym rozmawialiśmy? Spider-Man nie da ci przepustki na studia.
Dam radę, mamo. Obiecuję. Muszę lecieć. Spory. A mógłbym teraz być na fizyce. Uczyć się o równaniach abstrakcyjnych i sytuacjach hipotetycznych.
Jak
Chyba wolę takie lekcje fizyki.
Tym razem nie zastrzelić pająka!
Zła rada!
Tu jest!
Okej, apka w końcu działa. Obczaj ją.
Jest jeszcze sporo pracy. Uuu, niezła robota.
Przyszło nowe zgłoszenie.
Ganki, dobra robota z tą apką. Pomoże wielu ludziom.
Dzięki.
Miles, ogarnijmy ostatnie zgłoszenia i wracajmy do szkoły.
Spidermanie! Pomóż nam!
Jakiś kryształ przebił się przez ścianę i uszkodził rurę z gazem!
Kryształ? Sprawdzę to. Co jest grane? Nie dowaliliśmy ci przed chwilą! Wciąż tu jesteś, Marko!
Miles, tu MJ. Tak tylko dzwonię.
Chyba znowu walczę z Sandmanem. Tak szybko uciekł.
Nie, jestem na tratwie, widzę go, ale przeczucie. Chwila, pogadam z jego lekarzami.
Dobra, teraz mnie wkurzyliście.
Dobra, rozmawiałam z lekarzem. Masz koło siebie jakiś piaskowy kryształ?
Dla was chyba to nie działa. Tak.
Świetnie. Lekarze mówią, że umysł Marko jest roztrzaskany, dosłownie na kawałki.
Porąbane! Dlaczego ci piaskowi kolesie mnie atakują?
Pewnie cząstki jego podświadomości próbują chronić zawartości kryształu. Ale słuchaj, mówią, że jeśli znajdziesz wszystkie elementy, mógłbyś go uzdrowić.
Bycie piaskoludem wydaje się skomplikowane. Okej, Marko. Czego chroniła twoja podświadomość?
Byłem przy tobie, a po chwili
Już cię nie było. Gadający kryształ. Okej. Chyba jest w nim fragment pamięci Marko. MJ mówiła, że w mieście jest więcej takich kryształów. Muszę ich wypatrywać.
Ej, zajmiesz się ostatnim zgłoszeniem? Jakiś VIP utknął w limuzynie.
Robi się!
No dobra, to lecimy.
Ganki! Jest jeszcze pan Sumida?
Tak, Hailey z nim teraz rozmawia. Próbuję go dla ciebie przytrzymać.
Super! Mam nadzieję, że mi podpowie, co napisać w podaniu na studia.
Jeszcze go nie napisałeś? Wiesz, ja się już dostałem na ESU, więc mógłbym ci pomóc.
Nie, już i tak wiele robisz. Poza tym, gdybym się tam dostał dzięki tobie, ciągle byś o tym gadał.
A, masz rację.
Hej, odsuńcie się od limuzyny!
To pająk! Sprawdź go! I już po pająku!
Paparazzi sami w sobie są źli, a co dopiero uzbrojeni! Jesteście najgorsi, wiecie?
Dopadnę cię!
Nie możemy pozwolić ludziom być ludźmi! Sprawdźmy, co z tym człowiekiem w limuzynie.
O, szpital!
J. Jonah Jameson. Powiem Spidermanowi. Okej, panie Jameson, zabiorę pana do szpitala. Spidermanie, musisz zobaczyć, kto był tym VIP-em w limuzynie.
Już nie mogę się doczekać. Zamykam hydrant i lecę.
Panie Jameson, tu Spiderman! Słyszy pan?
Lecę! Po twojej lewej!
Spidermanie, zobacz, kto to jest!
Spider-Man!
Jonah, słoneczko! Wszystko okej?
Pomocy! Zostałem porwany!
Co? Nie, ja... Typie, ja ci pomagam!
Robić zdjęcia! Popularny dziennikarz porwany przez zbirów! O, porwali mnie! Ja się nie zgadzam! Maniacy! Otaczają mnie maniacy! Ale J. Jonah Jameson nigdzie się nie wybiera, słyszycie? Nigdzie się nie wybieram! Zaraz, dokąd to? Dokąd jedziemy?
Panie Parker, gdzie pan jest?
Pani dyrektor, no tak, to ja, Peter Parker. Przepraszam, coś mi wypadło i niedługo będę na miejscu.
Jeśli nie zobaczę tu pana za 10 sekund, to...
O nie, zasięg, wkrótce. Nie wierzę, że to zrobiłem.
Gdzie jest pan Sumida?
O, właśnie poszedł. Powiedział coś o jakimś urlopie?
Co? To wspaniale, Hailey.
I kiedy cię nie było, dowiedziałem się, że dostałem stypendium Rand.
Poważnie?
Ta.
O, stary, lepiej być nie może. O, tyle dobrych wiadomości. Sporo mnie omija.
O rany. Nie chcę na to patrzeć. Ale nie mogę oderwać wzroku.
Pani dyrektor.
Tak. Patrzcie, kto postanowił się pojawić.
Ja wiem, to wygląda okropnie.
Wygląda?
Bardzo, bardzo przepraszam, ja...
Tu chodzi o coś więcej.
Wiem, ja wiem. I naprawdę nie zrobiłem tego celowo i to się nigdy nie powtórzy.
To jest niedorzeczne. Wystarczy już tego.
Nie, proszę.
Dość tych wymówek. Pana zadaniem jest chronić uczniów, a nie ich opuszczać. Żegnam.
Stary. Wam, Spidermanom, musi być ciężko utrzymać normalną robotę. Ale ty to na pewno dasz sobie radę.
Hej, przykro mi z powodu twojej pracy. Jakby co, nie byłeś moim najgorszym nauczycielem.
Mogę to sobie wpisać do CV?
Słuchaj, w New York Bulletin przyjmują teraz zdjęcia od czytelników. Wczoraj wysłałem swoje. Kokosów z tego nie ma, ale zawsze coś.
To gazeta Robiego Robertsona. Pracowaliśmy kiedyś razem w Bugle. Chyba wiem, co by mu się spodobało. Dzięki, Miles.
Nie ma sprawy. Sam może wyślę mu jeszcze kilka fotek, jak znajdę czas.
Robbie zawsze mówił, nie pokazuj mi miasta, pokaż mi Nowy Jork.
No dobra, to widzimy się w następnym odcinku. No to nara.